Tak było w przypadku firm powiązanych kapitałowo z grupą Kropka, która sponsorowała m.in.
Witajcie, ja jestem Czołgar i to będzie mój pierwszy filmik na moim kanale.
lokalną drużynę piłkarską.
Przejdźmy do rzeczy.
Tylko do tej jednej firmy do firm powiązanych z Infominiem trafiło 1 400 000 000 złotych, co stanowi połowę wszystkich udzielonych przez UBA WBAB kredytów.
Jaki będzie mój content na kanale? Oczywiście gamingowy, czyli nagrywanie gier. Ile filmiki będą trwały? Myślę, że tak z 20 albo pół godziny myślę, że wystarczy.
Czy szefostwo banku wiedziało o nieprawidłowościach? Czy było to precyzyjnie zaplanowane działanie powiązanych ze sobą ludzi?
Co będę nagrywał? Jeszcze nie wiem, co będę nagrywał. Myślę, że World of Warcraft albo inne gierki.
Podejrzana, która współpracuje z instytucjami. Nie potrafię powiedzieć, to są szybko w pewnym momencie niespodziewane.
I też myślę, że na dłuższą metę będę nagrywać WoWa.
Pani Elżbieta K. z wykształcenia pedagog, w bankowości uczyła się w spółdzielczym banku w Wołominie, gdzie mieszkała.
Jeśli wam się spodoba, to myślę, że będę to nagrywać, to myślę, że zrobię z tego serię.
Szybko przeszła wszystkie szczeble i została mianowana na wiceprezesa banku.
Jeśli wam się nie spodoba, to podsuńcie mi jakiś pomysł, jaką grę będę mógł nagrać.
Cieszyła się poparciem i dużą sympatią prezesa. Wszystko układało się dobrze dopóki, zdaniem eksprezesa, na horyzoncie nie pojawił się jako klient wspomniany wcześniej Dariusz U., biznesmen o pseudonimie Łysek.
Jeśli wam się spodoba inna gierka, to zrobię z tego serię. No i cóż.
Dariusz U. coraz częściej pojawiał się w Wołominie.
Myślę, że to byłby na razie taki filmik informacyjny.
Kontakty wiceszefowej banku i Dariusza U. zacieśniały się także w mediach prywatnych.
I to by było na tyle. Do zobaczenia i łapkujcie, i oceniajcie, i oczywiście subskrybujcie. Do zobaczenia i siema. Witajcie, z tej strony Cholgar i dzisiaj nagram drugi odcinek informacyjny. A więc tak, nadeszła mała zmiana planów, jeśli chodzi o czas nagrywania. I niestety będę musiał się ograniczyć tylko do 10 minut, ponieważ program, którym nagrywam, nie jest darmowy, a nie chce mi się kupować tej licencji. Co jeśli chodzi o gry? Na razie zrezygnuję z nagrywania z WoWa, ponieważ levelowanie postaci raczej tak myślę od 15 do 20 raczej mi nie zajmie to jest 10 minut, tylko więcej. A tak to z Minecrafta to przynajmniej kilka minut nagram i potem będę mógł wrzucić odcinek. Mam nadzieję, że rozumiecie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Kurde, kto mnie atakuje? Także no.
Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i chciałbym nagrywać tak z pół godziny, ale no niestety nie mogę. Kurde, ale mi porobił. Tak, nagrywam, jestem skupiony na nagrywaniu, a ten mnie zabija. Fail, no cóż. Także trochę mi jest smutno z tego powodu, że po prostu muszę się ograniczyć do tych 10 minut, no ale cóż, takie życie. Ale oczywiście będę dalej nagrywał filmy, będę tak na chama robił. Kurde, co jest? Wy to widzieliście? Okej. Tego się nie spodziewałem. No cóż. Trudno, będę się musiał do tych 10 minut ograniczyć. Ale to i tak mi nie będzie przeszkadzało w nagrywaniu. Tak, że... O, uda mi się go porobić. Ukradł mi killa jebany. Oj, wyczuwam aurę. Wyczuwam tu killaurę. Oj, nie ma tak. Jeśli się zastanawiacie, na jakim serwerze gram, to gram na serwerze mc.xfast.pl xfast, żeby nie było. Gram to od długiego czasu i szczerze, cheaterów tu nie brakuje, jak zresztą na każdym serwerze. <laughs> Także, no cóż, to tyle, co mam do powiedzenia. Oczywiście oceniajcie, łapkujcie i subskrybujcie. No i komentujcie. Także do zobaczenia. Witajcie, z tej strony HolgarPl. Dzisiaj nagram pierwszy let's play z gry Minecraft na serwerze mc.xfast.pl na minigierce o nazwie Mega Drop. Cóż, właśnie szukam sobie lokacji na bazę. Tak szczerze to nie mogę się zdecydować, gdzie założyć bazę. I oczywiście wasza sprawa, czy założyć pod ziemią bazę, czy w powietrzu. Bo szczerze mówiąc, na ziemi to raczej będzie słabo.
W powietrzu myślę, że to będzie średni pomysł. Dlatego bardziej myślę, że gdzieś pod ziemią. Tylko właśnie nie mogę się zdecydować, gdzie to założyć, bo tu widzę ruiny innych baz. Cóż, pewnie cały odcinek poświęcę na szukanie lokalizacji mojej bazy. Do stworzenia mojej bazy, nie? W moim drugim filmiku informacyjnym nie poruszyłem jeszcze ważnej kwestii. Co jaki dzień... Kurde. Co ile dni będę nagrywał. Jeśli będę miał czas, to praktycznie co jeden dzień będę nagrywał. Jeśli jednak nie będę miał czasu, to może mnie nie być przez tydzień, albo to przynajmniej będę mógł nagrywać co trzeci dzień. A chyba tu mam idealną kryjówkę. Chyba właśnie znalazłem idealną kryjówkę na bazę. Ajaj, to już zabolało. W Minecrafta praktycznie przestałem grać na jakieś chyba kilka lat, także zapomniałem, jak się gra. Dopiero teraz wróciłem praktycznie do grania. Dzięki pewnemu youtuberowi. Ale nie będę wam na razie o nim wspominać. Dobra, co my tu mamy? Dębowe drewno. Od razu stół rzemieślniczy. I tak. Technologia 3. No, parę kresu się przydadzą. Tylko potrzebuję mieć jeszcze węgiel. O dobra, jest. No i dobra. Stół rzemieślniczy wezmę ze sobą.
Pewnie niektórzy już zauważyli w menu napis Huzuni. Tak, mam Huzuni, ale używam go w gorących sytuacjach, w trudnych sytuacjach. Nie, że od razu wchodzę na PvP i Huzunkę włączam Killaurę. Tylko tak w trudnych sytuacjach, co nie? Tak samo na przykład Night Vision mi się teraz przydaje, ale nie zawsze jednak używam. Nie, seks, o tak. Dobra. Bez kontrowersji. Idziemy dalej. No to musiała być jakaś baza. No trudno. Dobra, teraz się wkopiemy niżej. Pewnie niektórzy się zastanawiają, jakiego ja tekstur paka używam. Już wam pokazuję. Ja używam obecnie tego tekstur paka. Just with Legacy. Niezły tekstur pack, taki mi się podoba. Kurde, to czekanie. Dobra, tu mógłbym praktycznie już zakładać bazę, gdzieś o tutaj. O co chodzi nagraniu na tym serwerze, zwłaszcza na tej minigierce? Tu chodzi o zbieranie technologii, czyli technologii piątej, czwartej, trzeciej, drugiej, pierwszej. Pierwsza technologia jest właśnie najczęściej dropi. Dlaczego? Ponieważ praktycznie daje mniej coinów, czyli hajsu na tym serwerze. Ile mam jeszcze czasu? A, tak z 4 minuty. Dobra, to tak, żeby nie sfejlować nagrania, to będę pilnować czas.
W następnym odcinku pewnie pójdziemy walczyć na PvP. Właśnie na nagraniu, moim ostatnim nagraniu pewnie widzieliście, że jestem cieniasem w PvP. Sorry, już dawno przestałem grać w Minecrafta i praktycznie zapomniałem, jak się tu walczy. Dobra, no zbieram tu trochę tego. Już mam za mało tego. To tak do 9 minuty już przestanę to nagrywać. Kto do gildi. <laughs> Jak widzicie, na tym serwerze można się pośmiać. Z pisowni. Nie no, ja się nie będę śmiał, bo to kurde. W następnym odcinku gdzieś poza filmami praktycznie nazbieram set i będę walczył tam na arenie. Dobra, już dochodzę do 9 minuty, także za chwilę będę kończył pewnie. Jeśli ktoś będzie chciał ze mną zagrać, to oczywiście nie ma problemu. Ja będę praktycznie teraz codziennie na tym serwerze. Także jakby ktoś chciał zagrać, to nie ma problemu. No i dobra, już będę kończyć, także wiecie, co macie robić: oceniać, łapkować, komentować, subskrybować. Do zobaczenia, cześć.